ma być przygotowana przez ofiarę. Podstawą tego jest skrucha, uniżenie. Objawienie Archanioła dla Daniela też jest dramatycznym doświadczeniem, ponieważ jego pojawienie się spowodowało, że on upadł jak martwy. Nie był w stanie się ruszyć. Dzieci z Fatimy, kiedy miały objawienie anioła Portugalii, mówią, że przez dwa, trzy dni nie były w stanie dojść do siebie. Trwały w ciszy, nie mogły nic wypowiedzieć. Miały wrażenie, jakby były trochę pijane. Takie jest zetknięcie nadprzyrodzoności anielskiej z naszą ludzką kondycją. Ale to, co jest najważniejsze, skarby, to to, że Daniel słyszy nieprawdopodobną nowinę. Słyszy pierwsze zdanie. Danielu, mężu umiłowany. Skarby, każdy, kto wchodzi w pokutę,